Jesień. Czas barw, czas dźwięków, czas wyjątkowych przeżyć.
Nie wyobrażałem sobie, że coś takiego może mnie spotkać.
Największe wydarzenia kulturalne, brzmienia, które zostają na zawsze. Światowe gwiazdy na wyciągnięcie ręki, festiwalowe emocje i teatr, który nie pozostawia obojętnym.
Obudziłem się rano i poczułem to.
Fascynujące spotkania, dociekliwe pytania, nowe spojrzenie na sztukę.
Jesteśmy w kosmosie malarstwa.
Filmy, które otwierają oczy. Te, które zapisały się w historii i te, które dopiero ją piszą.
Przyznam, że robicie wrażenie.
Jesień pełna emocji, pełna pasji, pełna kultury.
To wszystko jest takie piękne, niewiarygodne.
Jesień w T V P Kultura. Tu dzieje się wszystko, co najważniejsze. Literackie inspiracje.
Dla mnie książka przede wszystkim właśnie o pamięci i o tym, jak działa pamięć.
Dobrze, że ta książka jest obowiązkową lekturą.
Rozmowy z twórcami i krytykami.
Świetne w tym temacie jest to, że on jest tak bardzo niejednoznaczny. Hitchcock kazał zaczynać od trzęsienia ziemi, no to zaczynam od trzęsienia ziemi.
Dobry tytuł. Premiera.
Cały czas trzeba na nowe sposoby opowiadać tego typu historie.
Dziś o szesnastej trzydzieści pięć w T V P Kultura. Niedziela z Alicją Majewską i Włodzimierzem Korczem.
Będziemy celebrować waszą współpracę. Dzięki Bogu udało się tego Włodka czymś skusić, żeby pracował mi ze mną.
Bywało nieraz tak, że napisałem dla niej, a ona tę piosenkę posłuchała, dała Michałowi Bajerowi. On z tego zrobił przebój.
Włodek twierdzi, Michale, że gdyby on miał lepszy głos, to ani ty, ani ja nie zrobilibyśmy kariery.
Jest taka szansa.
Może to jest jakaś odpowiedź na pytanie, skąd to pięćdziesięciolecie?
Dziś od siedemnastej piętnaście w T V P Kultura. Groźna awaria i próba jej zatuszowania. Jane Fonda, Jack Lemmon i Michael Douglas w filmie Chiński Syndrom. Dziś o dwudziestej w T V P Kultura.